Alleluja, alleluja.
Otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. A gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami i przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwił się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego ojca? Oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy.
Najmilsi drodzy bracia kapłani, drodzy bracia i siostry, na początku, jak zawsze, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pozdrowiona Jego niepokalana, błogosławiona Matka, jej oblubieniec święty Józef. Niech kolejny raz nam wypraszają razem ze świętym Janem Pawłem II, z naszymi aniołami stróżami i świętymi patronami potrzebne łaski i błogosławieństwa, abyśmy mogli głębiej wniknąć w tajemnicę naszej wiary. Ukochani, na początku małe sprostowanie, bo z pana Janusza zrobiłem panią Janinę. A więc to za pana Janusza jest msza święta jak najbardziej, o Boże błogosławieństwo, no ale te chochliki drukarskie takie są, tak jak z tego czasem tak jest, człowiek pisze, a potem ci to samo poprawi nieraz i wrzuci coś innego, nie? Ale ja zawsze jak wychodzę do ołtarza, to mówię: Panie Jezu, nawet jak ja się pomylę, nawet jak księża się pomylą, to Ty wiesz, o co prosili ci, którzy proszą o modlitwę i mszę świętą, bo przecież my jesteśmy tylko ludźmi, prawda? Każdy z nas. No właśnie. Także to Pan Jezus wkalkulował, że czasem i nam wypadnie hostia z ręki, czasem się przewrócimy, prawda, i czasem, prawda, wyleje się nawet krew przenajświętsza. No to jest słabość ludzka. To mamy po prostu jako ludzie. I myślę, że święta rodzina doskonale o tym wie. Podejrzewam, że święty Józef też nieraz się potknął. Także, kochani. Ale wróćmy do naszego tematu. Pokładziemy na ołtarzu wasze wszystkie serca, bo to dzisiaj odpust i taki piękny dzień. No właśnie, święta rodzina zaprosiła nas do siebie. Kiedy 35 lat temu stanął tutaj Jan Paweł II. Popatrzcie, wydawałoby się, że to wczoraj. A ile czasu minęło. Te młyny Boże, bez względu na wszystko, powoli, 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 a mielą i czas płynie, ucieka. I tak jakby się człowiek zasnął i obudził i 35 lat minęło. Pamiętacie, tutaj tylko były takie dopiero początki organizacyjne. Gdzie tam? Osiedle, parę bloków tylko stało. Pustki, pola na zdjęciach widać, nie? No. Ale był tu. A gdzie Jan Paweł II się pojawił, papież rodziny, i się pomodlił, to wielkie dzieła. Tam systemy totalitarne padały. Jak mu pozwolili w jakimś kraju odprawić mszę świętą, to się komuna zaczynała kruszyć, wiecie? No właśnie. A rozpoczynał od pocałunku ziemi, nie? Ucałował ziemię i podziękował Bogu za nią. No właśnie. To jest fenomen Jana Pawła II, który nam, szczególnie właśnie misjonarzom Świętej Rodziny, zlecił tą posługę walki o rodzinę.
Ale ja się nie dziwię, że takie piękne, monumentalne dzieło powstało, no bo tak jest ze Świętą Rodziną. Święta Rodzina, mówimy, to patronka na trudne czasy. W Nazarecie też niczego im nie brakowało. Matka Boża zatroszczyła się o dom, o takie wychowanie ziemskie, a święty Józef zabezpieczył cały byt. Nie musieli być głodni, choć byli ubodzy, nie? Wystarczyło im wszystkiego. I taka właśnie jest święta rodzina. Jak się obiera ją na patronkę, to dzieją się rzeczy przedziwne. Przedziwne, kochani. Ja pamiętam całą historię, jak to było objawienie Matki Bożej w La Salette, 1846 rok. Wtedy nasz ojciec założyciel był chłopcem. I babcia mu opowiadała, że przyszła pani z nieba i płakała, że ludzie strasznie grzeszą. Mówiła, że jest mamą i że płakała. Tak bardzo płakała, że ludzie obrażają Boga, a nie pokutują i nie wynagradzają za grzechy. I on był tak poruszony tymi słowami babci, że zastanawiał się, jak ci mogę pomóc. On jako chłopczyk, jak ci mogę pomóc? Żebyś nie musiała płakać jako mama. Dlaczego płaczesz jako mama nad swoimi dziećmi? No i kiedy dorósł, to oczywiście wstąpił do seminarium i mówi, będę ci pomagał. Matko, będę ci pomagał, żebyś nie musiała płakać. No i rzeczywiście został kapłanem, najpierw studiował w diecezjalnym, ale potem, kiedy zaczęło się zawiązywać zgromadzenie księży saletynów, to przystąpił, bo chciał być sługą Matki Bożej z La Salette, płaczącej Pani. No i Pan Bóg miał do niego inny plan. Tam dostał szlify, stał się wybitnym kaznodzieją, zjechał całą Francję, zewangelizował mnóstwo rekolekcji, konferencji, misji, napisał ponad 50 książek w XIX wieku. Jedna z nich właśnie tam jest z tyłu, wyłożyłem, Kult i naśladowanie świętej rodziny. To ojciec założyciel już, prawda, 150 lat temu napisał. Kult i naśladowanie świętej rodziny. A dlaczego napisał tą książkę? No bo kiedy widział, co się dzieje, jak te rodziny rzeczywiście się sypią, to nie mógł ścierpieć jednego, że tyle było biedy i tyle dzieci plątało się, którzy przychodzili do niego, szczególnie chłopcy, i mówili: ojcze, my też byśmy chcieli być misjonarzami, ale nie możemy. A dlaczego nie możecie? No bo my nie umiemy czytać i pisać. My nie umiemy czytać i pisać, nie ma szkół, nie ma nic. Po nocach nie mógł spać. No i zaczął wiercić w brzuchu przełożonym saletynom. Mówi, no trzeba coś z tymi dziećmi zrobić. Dać im formację. Tam są potencjalni misjonarze, którzy świat zawojują. No i w końcu nie zgodzili mu się, mówią, chłopie, gdzie ty tu w góry nam przywieziesz dzieciaki, kto im tu jeść da? My ledwo koniec z końcem wiążemy.
No i nie zgodzili się na to, żeby przyjął tą całą biedę do klasztoru. Nie? No i wtedy jeżdżąc głosił tam to Słowo Boże. No i doszło to do biskupa Grenoble, który kiedy był na ad limina u papieża Leona XIII, mówi, wiesz, Ojcze Święty, mówi, mam takiego szaleńca, misjonarza, który chce, mówi, bo widzi potencjalny ratunek i w powołaniach, widzi w tych chłopcach, którzy, mówi, mają już po kilkanaście lat, a nie umieją czytać ani pisać. Oni chcieliby być misjonarzami, ale no nie mają wykształcenia, trzeba coś z nimi zrobić. Mówi, on chciałby, mówi, przyjąć ich, no ale Saletyni nie mają środków na to. Co zrobić? Jak to rozwiązać? I wtedy papież mówi, poproście go, żeby przyjechał do mnie. I Leon XIII zaprosił go do siebie i kiedy porozmawiali, kiedy obwieścił papieżowi, że ma właśnie taką ideę, żeby wszystkie te powołania, które tylko dlatego, że nie umieją czytać i pisać, nie mogą być zrealizowane. To jak papież to usłyszał, mówi, słuchaj, ty masz inny charyzmat, ty masz całkowicie inny charyzmat niż ten twój zakon. Skoro Bóg dał tobie taki ogień i taką mądrość, to załóż własny instytut. Ja to rozczytuję jako Ojciec Święty i papież, namiestnik Chrystusa. Ty masz charyzmat do tego, żeby założyć własny instytut i zbierz ich wszystkich i zobaczysz, wykształcisz ich, będziesz miał misjonarzy. Bo to są te zagubione owce, które chcą być dobre i są dobre, ale tylko dlatego nie mogą służyć, że nie ma wykształcenia. Ojcze Święty mówi, no ale jak ja dam radę? Przecież z ubogiej rodziny pochodzę, zakon biedny, przecież to trzeba szkoły budować, to trzeba, mówi, klasztory mieć dla nich. Nie? Papież popatrzył na niego, mówi, chłopcze, synu, mówi, jak Bóg daje charyzmat, to Bóg zatroszczy się o resztę. Dlatego proszę cię, załóż nową wspólnotę, nowy instytut zakonny dla tych spóźnionych powołań, tak to nazwał, bo mieli po 15 lat i zero wykształcenia. Załóż go, ale nazwij go Instytutem Świętej Rodziny, misjonarzami Świętej Rodziny. To papież Leon XIII powiedział. A zobaczysz, mówi, jak świętą rodzinę obierzesz na główną patronkę, to zobaczysz, co się będzie działo. Mówi, Matka Boża zatroszczy się, że mówi, od strony duchowej będziesz miał wszystko, co powinno być, co było w domu w Nazarecie, a święty Józef zorganizuje ci cały twój warsztat, mówi, cały twój warsztat potrzebny ci do pracy. No to uklęknął i przyjął błogosławieństwo od papieża. Papież odmówił modlitwę i pobłogosławił go. Jak go pobłogosławił, to dosłownie w tygodnie, nie trzeba było nawet lat, tylko miesiące i ludzie przychodzili nie wiadomo skąd. Podobno ojciec ma piękną ideę. No tak, no ale we Francji takie prawo, Tutaj nie możemy nic zrobić, ale wie ojciec co, my mamy pomysł, nie? Przyszli dobrodzieje. My byśmy ojcu sfinansowali to wszystko, ale nie możemy we Francji tego kupić dla kościoła, bo takie prawo chore. Ale znaleźliśmy piękne miejsce. Jakie? No w Holandii. Tam jest dobre prawo, przychylne kościołowi. No ale jakie to miejsce? A są na sprzedaż koszary wojskowe. Mówi, pomyśleliśmy, że kupimy ojcu te koszary. Ojciec w mundury inne założy chłopakom, mówi. Będzie miał i mówi szkołę, i sale wykładowe, i klasztor, mówi. Wszystko w jednym. I mu kupili te koszary. I tak zaczęli, kochani. To w ciągu kilku lat wykształcił, już pierwsi wyjeżdżali na misję. Rzeczywiście można powiedzieć, że ogień im towarzyszył. Nazywali ich sługami ognia i wiatru. Sługami ognia i wiatru. Pojechali w świat. Zawojowali. Ja jeszcze miałem szczęście spotkać jednego naszego brata zakonnego, który w 1912 roku wstąpił do zakonu w Holandii. W 1912, kochani. To był 87 rok, jak ja go poznałem, miał 100 lat. Mówił w 4 językach ten brat zakonu. Kilku braci zakonnych mieliśmy, których ja osobiście blisko poznałem. To muszę wam powiedzieć, że albo nie mamy braci wcale, albo mamy świętych. I tych świętych widziałem. Każdego z tych starych, których poznałem, jeszcze jeden żyje z nich. Każdego można by beatyfikować. Szaleńcy Boży. Szaleńcy Boży. Nie? I oni właśnie byli z tego szlifu ojca i jeszcze z tych misjonarzy, którzy potem byli już uczniami ojca i ich kształcili. I muszę wam powiedzieć takie moje doświadczenie, kiedy po latach zostałem już wcielony do zakonu ślubami wieczystymi, wtedy dostajemy krzyż misyjny na śluby wieczyste, nie? Tak jak ślubujesz, to na ślubowanie dostajesz męża albo żonę <laughs> na zawsze, to my dostajemy taki krzyż na zawsze. Oczywiście, no to wtedy wiadomo, człowiek taki jest dumny, no bo wreszcie już jako misjonarz masz krzyż, wkładasz go tutaj przy sercu, mamy taki specjalny pas, zapas. Ja nie mogę pasa nosić, no to muszę go trochę inaczej nosić, ale wtedy miałem pas, no i przyjechałem do mojej rodzinnej parafii, a mój proboszcz mówi, mamy zaproszenie na 60-lecie kapłaństwa, pojedziemy na obiad. No i to było w Inowrocławiu. Pojechaliśmy na ten obiad, no to ja się ustroiłem w ten cały veritas, krzyż, no to muszę pokazać, wiadomo, młody kleryk, student. No i wchodzimy na tą salę, a tam ze 200 osób albo więcej, potężna sala, wiecie. Księży, 1/3 przynajmniej, duchowieństwa, prezydialny, piękny stół, ze 3 czy 4 biskupów tam siedziało, potem tych wszystkich na czerwono poubieranych różnych takich dostojników kościoła. No to idziemy z moim proboszczem przed prezydialny stół, żeby uszanowanie złożyć jubilatowi, prawda? No 60 lat kapłaństwa to już trochę jest. No i tak się odwróciłem, pamiętam, z tym krzyżem tutaj I nagle, jak się odwróciłem w stronę tego prezydialnego stołu, to na baczność wystartował jeden z kapłanów, staruszek taki, schorowany było widać, ale stanął wyprężony i na głos krzyknął: misjonarz Świętej Rodziny. Cisza się zrobiła, a ja zażenowany, mówię, a co mi teraz wygarnie, czy co? Mówię, co to będzie się działo? I bez słowa, wiecie, ledwo co wyszedł zza tego stołu, podpierając się jeszcze, prawda, o krzesła, podszedł do mnie, uklęknął przy mnie, wyciągnął mój krzyż, ucałował go z tyłu i mówi: tu jest z tyłu święta rodzina. Tu z tyłu jest Matka Boża, święty Józef i Pan Jezus, 12-letni. Ten, który w świątyni pozostał, który już nauczał, mówi. I mówi tak: jeśli w życiu spotkałem świętego człowieka, to na pewno był nim, powiedział jakieś holenderskie nazwisko i dodał: misjonarz świętej rodziny. Kilkadziesiąt lat pracowałem z nim w Amazonii. Szaleniec Boży i święty człowiek. Nie mam wątpliwości, że święty, nie? Ten staruszek ksiądz to mówił. Popatrzył na mnie, ucałował i mówi: zobaczysz, święta rodzina będzie cię bezpiecznie prowadziła, tak jak jego. Mówi, bądź taki jak on, a będziesz szczęśliwy. Bo to był święty człowiek i był szczęśliwy, mówi. I rzeczywiście biskup któryś tam mówi, no tak, no chwała Bogu, że tacy są, <laughs> chwała Bogu. A ja wtedy byłem taki dumny, wiecie, no bo jak to, a zarazem zażenowany, no bo dopiero młody kleryk. No a tutaj już takie piękne świadectwo właśnie o moich współbraciach. I to był z tej szkoły ojca założyciela, nie? To byli ci, którzy dostali te szlify, oni pojechali w świat i zawojowali. Dzięki temu jesteśmy praktycznie na wszystkich kontynentach. Nawet jeden z naszych odprawia na Spitsbergenie, na północy. Spitsbergen, stacja polarna, leży na terenie naszej parafii, którą obsługujemy. Kochani, tak. Bo taka właśnie jest święta rodzina. Nic nie będzie brakowało. Święty Józef z Matką Bożą zatroszczą się o wszystko, ale zawsze najpierw. To, co Pan Jezus mówi, oni najpierw szukali Królestwa Bożego. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam przydane. Jak ze świętą rodziną się idzie, to zawsze najpierw Królestwo Boże, a potem wszystko i piękna świątynia i Królestwo chwały na ziemi też będzie. Ale warunek jest jeden. Kiedy prowadziłem rekolekcje dla niepełnosprawnych. Jeździliśmy jako studenci też opiekować się, braliśmy dzieci chore, niepełnosprawne, jako misjonarze Świętej Rodziny, żeby mama, która ma niepełnosprawne dziecko i 24 godziny na dobę musi się nim opiekować, to żeby mogła sobie odpocząć, to myśmy te dzieci w wakacje brali na takie turnusy, wakacje z Bogiem. I myśmy się nimi opiekowali. I pamiętam jedno wakacje jako już właśnie kleryk, student, też misjonarz Świętej Rodziny. Opiekowałem się takim chłopcem małym. Wszystko trzeba było przy nim zrobić, bo był sparaliżowany. I on tak, pamiętam, pewnego dnia uśmiechnięty, pogodny taki na buzi, na twarzy, zamyślony, bardzo głębokie myśli miał. I do mnie kiwa, żebym do niego się przybliżył, bo mi chce coś powiedzieć. Ja mówię, dobrze, ale mówi, bliżej, żeby nikt nie słyszał, bo to jest tylko dla ciebie. No dobrze, no to powiedz. Tak się przybliżyłem, poczułem jego oddech na policzku, ciepło jego ciała, a on mi mówi na ucho, wiesz co, ja też bym chciał być misjonarzem Świętej Rodziny, ale nie mogę być, bo urodziłem się chory, niepełnosprawny. Ja mówię, możesz być. Święta Tereska nie była na misjach, a jest patronką misji. Mówi, tak, mówię, ofiarowała wszystko w intencji misji, całe swoje życie. Każdy może być misjonarzem. Nie będziesz w habicie może chodził, ale Pan Jezus da ci w niebie prawdziwy habit, jak będziesz chciał. I on mi mówi dalej, dlatego właśnie dzisiaj ofiarowałem Panu Jezusowi, Matce Bożej i świętemu Józefowi moje cierpienie i mój krzyż, żebyś Ty był dobrym misjonarzem. Żebyś Ty był dobrym misjonarzem Świętej Rodziny. To jak ja to usłyszałem, to musiałem iść do łazienki się, wiecie, wybeczeć, wysmarkać. Przyszedłem do niego, a on dalej mi kontynuował. A więc mówi, zawsze będę pamiętał o tobie w modlitwie. Minęło trochę czasu i ten mały zmarł. Odszedł, Pan Bóg go zabrał. Ja do dzisiaj czuję, jak sobie przypominam ciepło jego oddechu, jak mi do ucha to mówi. Do dzisiaj, żebyś ty był dobrym misjonarzem, żebyś ty był dobrym narzędziem w ręku Pana Boga. No właśnie, no bo święta rodzina tak chce, żebyśmy byli dobrymi narzędziami w ręku Boga, żebyśmy doświadczali obecności Boga w naszym życiu, ale też byśmy byli właśnie tymi narzędziami Ducha Świętego, tak jak Matka Najświętsza, tak jak święty Józef, bo na łonie tej rodziny właśnie Boże Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I taką mamy stworzyć też atmosferę, oby ta świątynia i ta parafia tak właśnie promieniowała na każdą rodzinę i każdy dom.
Ja tu czuję ten stygmat misjonarzy Świętej Rodziny, bo przez te lata, pierwsze misje tutaj w latach jeszcze na początku parafii, również moi starsi współbracia głosili, ja już tutaj głosiłem dwie serie misji, różne rekolekcje i czuję rzeczywiście tego ducha mojego też zgromadzenia. To czuć w tej duchowości waszej i z tego jestem taki szczęśliwy, bo jak tu przyjeżdżam, zawsze się czuję jak w domu. Dlatego dziękuję wam za modlitwę, za wsparcie, które okazujecie misjonarzom Świętej Rodziny. No i cieszcie się tą wielką dzisiejszą uroczystością. Niech dobry Bóg właśnie będzie sam nagrodą, a przychodzi ten dobry Bóg do was przez serce Maryi i Józefa i oby tak było zawsze. Amen.